Hej kochani, to znowu ja. Szybkie wejście jeszcze na drugą pasiecę, na pasiekę. Po drodze jadę oczywiście, jeżeli tylko mam możliwość, zawsze zaglądam. Tu na tym pasieczysku mam ponad dwadzieścia rodzin. No i szybki wgląd, jak to wygląda. Na co zwracam uwagę? Jak zwykle, kochani, na to, co jest przed ulem, na czystość wlotków, czystość daszka, czystość przedniej ścianki, na to, czy mam jakieś wyrzucone larwy, jakiekolwiek osypy przed ulem, ile tego osypu jest, jak on wygląda, kochani. No i jeżeli mam możliwość, to tam jeszcze zerkam sobie na szuflady dennicowe. Nie zawsze to robię, nie zawsze mam tyle czasu, więc to, a to mogę też robić y, co jakiś czas tutaj przecież nie wymusza to ode mnie naturalny osyp dręcza. Mogę sobie sprawdzać w każdej sytuacji, nawet wtedy, kiedy są pszczoły w ulu. Y, Kochani, jeżeli chodzi o intensywność oblotów, inaczej Wam się będą zachowywać słabe rodziny, średnie rodziny i silne rodziny. Nie każda silna rodzina wyleci z samego rana, ona może wylatywać później na oblot, ale to też nie jest zasada, ale tak bywa. Słabsze rodziny przeważnie wylatują pierwsze i szybciej ze względu na to, że one mają bardziej przepełnione jelito, ze względu na to, że mają większy pobór pokarmu, bo muszą ciężej pracować, żeby ogrzać całe gniazdo, prawda? Jeżeli zwężamy im gniazdo, ocieplamy, ułatwiamy tym słabszym rodzinom start na wiosnę i to jest bardzo ważne. Jeżeli macie możliwość zrobienia korekty, kochani, nie jesteście zwolennikami, że zostawiamy pszczoły, niech sobie radzą, to robimy korektę i to naprawdę wyjdzie Wam na dobre i pszczołom tym bardziej. Natomiast, kochani, obloty też zawsze mają, albo przede wszystkim mają znaczenie od ułożenia ula, w którym miejscu są ułożone, w którą stronę są obrócone, czyli te do południowych wlotków będą wylatywać pszczoły najwcześniej, ze względu na to, że jednak ciepło tego słońca opiera się o wlotek, szybciej wchodzi do tego ula. Inaczej będą się y, oblatywać pszczoły, które mają na przykład wlotek północny lub tak jak tutaj jest bardziej zachodni. Ja tutaj mam poukładane, żeby mi pszczoły bardzo nie zalatywały, nie błądziły, więc tutaj są poodwracane niektóre ule we wszystkie strony świata. Natomiast jeżeli chodzi o rozwój, w tym miejscu, w którym ja jestem, nie ma to większego znaczenia. Tu jest południowy stok, suchy stok yy, i zazwyczaj jest tak, że jednak to słońce dość szybko się opiera i każda rodzina ładnie to przechodzi. Jeżeli macie bardziej wilgotny stok, gdzieś zasłonięte za drzewami, tutaj ułożenie ula będzie miało znaczenia. Jeżeli widzicie, że rodzina się słabiej rozwija, yy, częściej się po prostu jakoś opiera, częściej choruje, może jakieś grzybice się pojawiają, sprawdźcie, czy właśnie ułożenie waszego pnia nie jest gdzieś w wilgotnym miejscu, w cieniu, yy, na północnym stoku, blisko jakiegoś źródła wody, gdzie właśnie macie odwrócone jeszcze to do północnej strony, że tam ta wilgoć bardziej będzie zalatywać i dłużej będzie pozostawać. Tutaj na to zwracajcie uwagę. Jeżeli macie możliwość, jesteście w takim terenie, po prostu spróbujcie przestawić ul w inne miejsce i zobaczyć, czy nagle ta rodzina nie zacznie lepiej e, funkcjonować. Bo spróbujecie, zobaczycie. To trzeba zobaczyć, to trzeba sprawdzić, kochani, i to warto sprawdzić, bo nieraz mówię, wymieniamy matkę, albo wadliwa, a to może być po prostu nie to miejsce. Możemy mieć, kochani, nie tą węzę, <laughs> możemy mieć Może wystarczy zacieśnić gniazdo yy, i zrobić im cieplejsze, może to są matki później startujące. Wszystko ma znaczenie. Nigdy nie porównujcie się, kochani, z kimś, tylko sprawdzajcie, jak stoją ule, gdzie stoją ule, czy mają zabezpieczony pokarm i tak dalej, i tak dalej. To są takie manipulacje, które mówię Wam, że potrafią stworzyć cuda. Na co jeszcze zwracamy uwagę o tej porze roku? Higiena, higiena, higiena. Jeżeli widzicie, że któreś rodziny wyrzucają osyp, ładnie czyszczą gniazda, to można sobie zaznaczyć, że okej, było dobrze. Natomiast jeżeli widzicie, że na dennicach jest bardzo duży osyp e, pszczół, jakiegoś pokarmu, jakichś takich dziwnych rzeczy, to to, kochani, w tym momencie zobaczcie, czy ten osyp jest łatwy do usunięcia, bo jeżeli tam jeszcze nakapało jakieś pozostałości, stwardniało, to wszystko zamarzało, odmarzało i to jest takie kamienne, to często pszczoły, nawet te higieniczne, będą próbowały to czyścić, ale będzie im to schodzić dłużej i to będzie troszeczkę się ociągało. Natomiast jeżeli to jest osyp suchy, takie pszczoły, które gdzieś tam na dennicy zawsze spadają, jakieś takie drobinki od sklepin, no i tutaj, kochani, pszczoły tego nie czyszczą, to taki ul zaznaczcie sobie, bo tutaj, jeżeli chodzi o higieniczność, to trzeba też troszeczkę przeselekcjonować matki, bo pamiętajcie, higieniczność w ulu jest bardzo ważna, więc jeżeli zauważycie, że to są pszczoły, które nie czyszczą ula, nie, nie zajmują się takimi podstawowymi czynnościami, oczywiście nie mówię, że to ma być wszystko wybłyszczone, bo znowu będzie miało odmienny skutek, jeżeli chodzi nieraz o przynoszenie nektaru, ale to też nie zawsze, bo będą się zajmować tylko sprzątaniem, zamiast wychowywać czerw i tak dalej, i tak dalej. Będą to inne rodziny, ale rodzina ma być średnia, średnio czysta, średnio nosząca miód, średnio na niektóre rzeczy patrząca, chyba że nam się uda mieć tą matkę taką, wiecie, ponadprzeciętną, gdzie te geny będą w każdym, w każdej dziedzinie doskonałe, można powiedzieć, czyli przynoszą pierzgę na czasie, mają czysto, są w miarę plenne, ładnie się rozwijają, nie chorują. To, kochani, z tych matek najlepiej robić sobie matki na własnym terenie, bo to jest rodzina dostosowana do waszego terenu i warto wymienić w innych ulach, które nie domagają, na matki właśnie po tej matce, ale to już innym razem. Na co jeszcze, kochani, zwracamy uwagę? No chyba te większość rzeczy, które Wam mówiłam, to właśnie jest podstawa. Sprawdzamy, kochani, czy we wszystkich ulach noszą pyłek, bo właśnie w tym momencie może tak być, że po prostu nie będą nosić pyłku i tutaj musimy popatrzeć, bo albo matki tam jeszcze nie rozpoczęły czerwienia, albo może matki po prostu nie być i to będzie pierwsza taka wskazówka, którą musimy zerknąć, więc jeżeli macie czas, macie chwileczkę, sprawdźcie wieczorkiem, czy ta rodzina zachowuje się czysto, cicho, spokojnie, czy tam jest klomb ładnie uwiązany, bo to też po-, pozwala nam chociaż wstępnie ocenić, czy jest tam bez matek, czy mamy matkę. Oczywiście bez tego, jak zobaczymy, że mamy piękny, zdrowy, zwarty czerw, to jest podstawowa rzecz, ale mówię, no nieraz właśnie ten wgląd na pasiekę To, że możemy cokolwiek ocenić z zewnątrz, eliminuje nam wszystkie inne czynniki, czyli zobaczymy, że w dwóch ulach coś nas niepokoi, to przeglądnijmy sobie tylko te dwa ule, a tam, gdzie normalnie latają, funkcjonują, to nie musimy im przeszkadzać. Tutaj też piękne obloty. To są obloteczki do południa. Na tych, co Wam teraz pokazywałam, przed chwileczką były większe, teraz się już uspokajają. Tamten też się teraz w tym momencie już wyciszył. Jak przyjechałam, to tu było szaleństwo. Tutaj muszę wymienić wlotek. To nie jest wlotek z tego ula, ale to tutaj na przykład jest silna rodzina, o nią się nie martwię, bo ona sobie dość świetnie radzi, jeżeli chodzi o obronność gniazda. Ale jeżeli byście mieli słabszą rodzinę i jakieś takie rabuśnice w okolicy u kolegi, u sąsiada pszczelarza, przepraszam, albo wasza, bo pamiętajcie, nasze pszczoły też nie są święte, to takie właśnie szczeliny we wlotku mogą być powodem do wejścia do rabunku, bo ciężej im jest opiekować się wejściem, czyli zabezpieczyć to wejście. Ja tutaj po prostu, moja wina, ja ciągle zapominam, że ten wlotek tutaj mam przywieźć. No i jak tu jestem, pamiętam, dojdę do samochodu, zapominam, bo przeważnie jadę w drugą stronę, ale myślę, że niedługo przyjadę znowu czyścić dennicę następnym rzutem, sprawdzać niektóre rzeczy. Jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, takich, co bym chciała tu zrobić, szczególnie wykosić jeszcze trawę, więc wtedy z kartką przyjdę, sprawdzę, co mi potrzeba, bo jeszcze tam powałkę mam do przywiezienia na jeden ul, żeby ją troszeczkę bardziej go ocieplić. Więc pouzupełniam wszystkie pozostałości. Kochani, tutaj patrzę z daleka, tu na przykład mam troszkę osypu, widzę, że pszczoły ładnie wyczyściły. Wyczyszczają poszczególne części pszczół, jak i całe pszczoły. Jeżeli chodzi o tutaj nawet wynosi, jak widzicie, często nie widzimy osypu, ze względu na to, że jak pszczoła naprawdę się postara, to ona potrafi kilka metrów z tą martwą pszczołą wylecieć z tego ula, więc najlepiej być właśnie w momencie, kiedy są te pierwsze obloty, intensywne obloty i kiedy następuje to czyszczenie ula, bo wtedy możemy cokolwiek zobrazować. Na co patrzymy? Pamiętajcie, nie boimy się wziąć pszczoły z osypu. Sprawdzamy, czy wygląda na młodą pszczołę, czy nie jest jakaś rozdęta, zdeformowana, czy nie ma porażonych skrzydełek, czy to jest nie larwa na przykład, w którym stadium rozwoju ta larwa, czy nie ma jakichś drobnych, dziwnych jeszcze pozostałości tutaj. No różnie bywa. Może coś weszło nam do ula i widzimy na przykład jakieś odchody myszy czy czegoś, co by mogło nam na przykład powiedzieć, dlaczego ta rodzina jest troszkę słabsza, może miała zwiększy, zwiększony zużycie pokarmu, bo się stresowała na przykład. Możemy posprawdzać sobie wentylację, czy czegoś nie zapomnieliśmy. To jest wszystko tutaj ważne. W tym momencie oceniamy właśnie po <clears throat> osypie. Co jeszcze, kochani, tutaj byśmy mogli popatrzeć? Nic. Jakbyście mieli na przykład takie właśnie pszczoły w częściach, czyli widzicie główkę, widzicie odwłok, widzicie jakieś skrzydełka osobne. Czekajcie, bo żeby tutaj znowu wylatuje, przerwałam jej wylot. To, kochani, to najprawdopodobniej jest pszczoła, która spadła wam na dennicę albo gdzieś jest pomiędzy ramkami. Ona wyschła w międzyczasie i się zaklinowała, czyli wiecie, ta nóżka nie jest już taka miękka jak przy naturalnym osypie świeżym, tylko nastąpił ten osyp wcześniej, gdzieś tam się zakrzywiła i pszczoły, próbując wyczyścić, po prostu rozdrabniają taki osyp i wynoszą pszczoły w częściach. Starajcie się też sprawdzać po takich intensywnych oblotach wlotek tutaj, czy czasem nie ma jakiegoś zatworu, gdzieś tam pszczoły nie klinują się, bo wystarczy, że jedna, druga, trzecia się zaklinuje i później jest coraz ciężej wynieść te osypy, a pszczołom jest ciężej nosić na przykład pyłek, który właśnie w tym momencie jest najcenniejszą rzeczą, jaką mogą przynosić. Pamiętajcie, kochani, jeżeli nie musicie zerknąć, jeżeli widzicie, że wszystko jest w miarę, nie, nic was niepokoi, nie przerywamy im dzisiaj w noszeniu pyłku, bo one tyle dzisiaj pyłku mogą przynieść, ile zdołają i na pewno będą chciały to zrobić, więc my rozkopiemy gniazdo, to zatrzymamy ich pracę. Co jeszcze, kochani, bym wam mogła tutaj powiedzieć? Możecie sobie delikatnie, jak macie blisko pasiekę, odsunąć wlotki, żeby jednak ta praca im szła szybciej, żeby tutaj ten przemiał, wiecie, ta wyprzedaż pyłkowa była jednak jak w, na, w najlepszej komunikacji, żeby ułatwiły sobie wejście, a wieczorem na przykład jak się martwicie, że, że coś się może podziać, no to sobie przymkniecie. Ja tutaj mam w tym momencie wloteczki otwar- otwarte na pół, nie mam pazurków, znaczy tam chyba na dwóch ulach mam pazurki założone, a na większości mam poodsuwane, także ta komunikacja i czyszczenie jest w miarę lepsze. Co jeszcze tutaj? Tu chyba już nic. Tu mam izolatory, które muszę zabrać. Ostatnio nie miałam za bardzo możliwości, bo nie miałam miejsca w samochodzie. Są przygotowane, żeby je stąd zabrać, więc <laughs> na pewno to zrobię. Ale nie patrzcie, nie widzieliście tego, że jeszcze tego nie zrobiłam. Pamiętajcie, my wszyscy nieraz mamy dużo czasu na inne rzeczy, ale niekoniecznie na to, po co potrzeba. Nie, tutaj moja wina, powinnam już to dawno zabrać. Może nawet teraz to spakuję, bo chyba mam kawałeczek miejsca w samochodzie. Tutaj jest, kochani, już koniec oblotu, to też jest troszeczkę silniejsza rodzina. Tu jest ustawienie kominowe, kochani. Jeżeli ustawiacie kominowo, mogło się tak zdarzyć, że na przykład na dolnych ramkach po takim oblocie część pszczół wam zostanie, jak tam jeszcze zostały jakieś pozostałości pokarmu. I może tak być, że część pszczół uwiąże się z powrotem u góry, a część wam zostanie na dole. Jeżeli będzie w miarę ciepło, to sobie poradzą. Jeżeli by przyszły duże przymrozki, może być zwiększony osyp, te kilka pszczół wam może spaść, ponieważ nie dojdą do kłębu i przy minus dziesięciu na przykład nie mają szans na przetrwanie y, nocy. Więc tutaj też ocencie, czy była taka możliwość, albo czy już nie robić korekty gniazda, czyli na przykład nie dać pół korpusu i nie zrezygnować z dolnych ramek. Ja mam takie trzy ule chyba jeszcze do zrobienia, których chciałabym już zrobić tą korektę, no ale może mi się uda to zrobić jutro. Dzisiaj nie za bardzo mam na to możliwości, a też nie chcę im przeszkadzać, bo to już jest dość duża zmiana w pracy, a dzisiaj trwają naprawdę bardzo intensywne obloty i zależy mi przede wszystkim na to, żeby uzupełniły się w świeży pyłek, bo to jest dla mnie najważniejsze. E, tutaj mam jeszcze niektóre rodziny, w których muszę pozakładać zatworomaty, ale też na tych mrozach nie chciałam specjalnie otwierać uli, wyziębiać, bo jednak te minus dziesięć przez dwa tygodnie, ja wiem, dałabym radę, przełożyłabym, ale kochani, to powodowałoby, że jednak część pszczółek jakieś tam mogłyby się stresować, a jeżeli bym y, ociepliła bardziej na tych minus dziesięć, a wypuszczałam matki na granicy y, wypuszczania, czyli trzydzieści Stycznia wypuszczałam i zaraz przyszedł chłód, więc tam matki, jeżeli podjęły czerwienie, to miały czerwiu bardzo niewiele. E, ocieplając bardziej gniazdo, spowodowałabym to, że może bym pobudziła ich, ich instynkt jeszcze bardziej, gdzie był przynoszony pyłek już przed wypuszczeniem matek z izolatora, więc bałam się, że jeżeli to zrobię na tych chłodach, to po prostu spotęguję czerwienie, zrobię lepsze warunki, a tutaj jednak chciałam, żeby nie szalały z tym czerwieniem, żeby jednak przetrwały, bo zapowiadali dwa tygodnie tych mrozów i faktycznie były minus dziesięć do minus piętnastu, to to są bardzo duże mrozy. Tam, gdzie matki czerwiły, co jakiś czas monitorowałam, jak wygląda ułożenie kłębu, czy jest wszystko w porządku, bo tam już wiedziałam, że tego czerwiu naprawdę jest bardzo dużo i tam ten pokarm nad głową, czyli to ciasto nad ramkami, gdzie niegdzie wkładałam rękę i tą folię odtargiwałam, żeby jednak nie musiały wchodzić do środka tej folii, tylko żeby to ciasto było dostępne, przyklejone do ramek, bo to miało ogromne znaczenie. E, aczkolwiek też pokarm miały przy wypuszczaniu, czy gdzieś tam przy korekcie, jak wypuszczałam każdy ul, wtedy sprawdzam, jak to wygląda, e, to też tam dokładałam pokarm na granicy kłębu, czyli miały dostęp po bokach, ale u mnie przy wypuszczaniu zawsze idzie ciasto od góry. Tak jak Wam co roku powtarzam, u mnie to jest po prostu zapobieganie tego, że jakby cokolwiek się działo, właśnie tak jak teraz były te mrozy, moje pszczoły, może im się uda dojść do góry. Ja wiadomo, że jak rodzina zesłabnie, a każdemu pszczelarzowi to się może zdarzyć, bo to są żywe istoty i one mogą być porażone, czego ja jeszcze nie widziałam. Więc taka rodzina mniejsza nie dojdzie po ciasto do góry, jakby brakło pokarmu im, ale średnia i silna rodzina, zdrowa rodzina, spokojnie to ciepło, które idzie od czerwiu, ociepla do góry te rameczki i poszczególne pszczoły będą przenosić ten pokarm na tyle, na ile im to pozwoli, ale może to pozwolić im przetrwać najgorsze i dotrwać do momentu, jak ja znowu nie zrobię korekty gniazda. Tutaj, kochani, ja patrzę na to, że mi zależy na moich pszczołach, ja nie czekam do marca. Marzec dla mnie jest w styczniu, bo tak się zmienił klimat i tego się będę trzymać. I do tego Was też, kochani, zachęcam. Zachęcam Was do tego, żebyśmy korygowali wiedzę naszą, abyśmy wyprzedzali w tym momencie niektóre prace, które dawniej były w marcu, a teraz musimy robić w styczniu lub w lutym, ponieważ tak pogoda nam pokazuje. Styczniowe pogody to są dawne marcowe pogody. Teraz nawet w styczniu było chyba cieplej niż to, co zapowiadają w marcu. Ja wiem, że mówimy, że w marcu, kochani, e, później przyjdą przymrozki, co robić z tym czerwiem. Kochani, ale jak macie matki nieizolowane, to tak czy tak ten czerw będziecie mieć, bo styczeń rozczerwi. Pyłek, który przynoszą, pobudzi pszczoły do pobudzania matek. Będzie, jak nie przyjdziecie na pasiekę, nie skorygujecie gniazda, nie ocieplicie gniazda, nie poddacie pokarmu, to i tak tą rodzinę stracicie. Więc tutaj warto zmienić swoje podejście, warto wyprzedzić i warto być elastycznym, bo pamiętajcie, to, że pszczoły przetrwały, to tylko dlatego, że one właśnie umieją szybko dopasowywać się do istniejących warunków, a my w tym niejednokrotnie możemy im troszeczkę ulżyć.
Co jeszcze, kochani, tutaj możemy zobaczyć? Tu jest moja reproduktorka, ona była nieizolowana, tu było dość dużo czerwiu na tej reproduktorce. Obie reproduktorki rozpoczęły czerwienie mniej więcej w tym samym czasie, w sumie kilka uli miałam niezaizolowanych i we wszystkich był czerw w tym samym wieku, co pokazuje mi, że pszczoły zaczęły w tym roku swój krąg życia tutaj na południu Polski, czyli Małopolska, około piętnastego dziesiątego stycznia, bo tutaj co do dnia ciężko mi powiedzieć, ale oceniając wiek czerwiu wskazywałoby to, że to było mniej więcej właśnie dziesiątego, tak góra piętnastego stycznia, gdzie matki rozpoczęły czerwienie swoich pierwszych jajeczek. Tak mniej więcej oceniam, więc wiem, że w następnym roku, jeżeli będzie pogoda mniej więcej taka jak w tym roku i ta moja sytuacja po wypuszczeniu matek z izolatorów w tym roku na trzydziestego stycznia, gdzie nigdy tego nie robiłam, pokażę, że te rodziny jednak podjęły ładnie czerwienie, ładnie przetrwały, nic się im nie podziało, nic tam nie było więcej, jeżeli chodzi o jakieś problemy, że zbyt intensywnie zaczerwiły, bo pamiętajcie, że matki wypuszczane z izolatora bardzo intensywnie podejmują czerwienie. Jest tam zawsze więcej procent czerwiu niż w ulu, który ma matkę niezaizolowaną. Więc tutaj, jeżeli moje matki faktycznie podejrzewam, że były wstrzymane, bo tutaj zaraz przyszedł chłód, więc tak bardzo się nie martwiłam tym, że tam będzie nadmiar czerwiu, ale pamiętajcie, to są żywe stworzenia, one będą decydować, jak bardzo pobudzą matki do czerwienia. Więc tutaj wracając, jeżeli będę widzieć w przyszłym roku około piętnastego stycznia, że jest pogoda, jest okienko pogodowe, zapowiadają mi pogodę, widzę pierwszy pyłek, który przynoszą, czyli leszczynę lub olchę, bo to nie zawsze z leszczyny pobiorą pyłek, to będzie, kochani, dla mnie taki impuls, że wypuszczam matki z izolatora, ale to myślę, że w czasie sezonu będziemy obserwować i będę Wam mówić, jak to wygląda mniej więcej. Bo czy to jest tak dobrze, nie wiemy, ale wiem, że dla mnie izolacja jest to spokojna zimowla, przerwanie czerwienia, przerwanie kręgu rozmnażania się dręcza i oczywiście, kochani, przerwanie części rozmnażania się wirusów, które nie tylko są na dorosłych pszczołach, ale też są na larwach. Więc tutaj dla mnie izolacja całkowita, gdzie przerwam całkowite czerwienie, jest podstawą prawdziwej zimowli, tej dawnej zimowli i myślę, że w naszym klimacie tak to powinno wyglądać. Miłego i do zobaczenia!